Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na krótką lekcję, tym razem z auta, bo mam dziesięć minut aż czasu. Więc moi drodzy, chciałabym Wam dzisiaj przedstawić bardzo przydatny zwrot, a dokładnie takie nasze dam Ci znać albo kiedy mi dasz znać. Popatrzcie się, jakby zwróćcie uwagę, jak my często mówimy tego typu, tak, tego typu zdania, tego typu zwrot używamy. Po prostu, a jutro dam Ci znać. Zazwyczaj w szkole uczymy się czasownika antworten, czyli odpowiadać. Możemy użyć albo antworten, czyli odpowiem ci, albo dam ci znać. Ale popatrzcie się, no częściej mówimy dam ci znać, a dużo rzadziej mówimy odpowiem ci. To jest tak, mi się wydaje, troszeczkę bardziej oficjalnie. Więc w jaki sposób takie dam, dać znać wyrażamy w języku niemieckim? Tutaj mamy, moi drodzy, taki zwrot Bescheid sagen albo Bescheid geben. Na pewno każda osoba, która mieszka w Niemczech lub w krajach niemieckojęzycznych, każdy z Was, moi drodzy, kojarzycie to Bescheid, Bescheid. Na pewno słyszeliście już nieraz. Może rozumiecie, może nie. Więc, moi drodzy, takie właśnie połączenie, tak? Bescheid z albo czasownikiem sagen, czyli mówić, powiedzieć, albo z czasownikiem geben, czyli dać, znaczy takie nasze da-, dawać znać. Dosłowne tłumaczenie jakby powiedzieć informację lub dać informację. Bescheid też znaczy jakby informacja. Ale my tu idziemy tokiem myślenia jakby biorąc pod uwagę całe wyrażenie, czyli Bescheid sagen, Bescheid geben. Jak budujemy zdania? Całkowicie prosto. Na przykład kiedy chcę powiedzieć dam ci jutro znać, na przykład ja będę używała sagen, wszędzie można też użyć geben, no to powiem ich sage dir morgen Bescheid. I sage, czyli jakby powiem komu, dir, tobie, tu używamy zaimka osobowego w datyw, czyli ich sage dir morgen Bescheid. Albo możemy zadać pytanie, kiedy dasz mi znać? Wann sagst du mir Bescheid? Po prostu wann sagst du mir Bescheid? Albo możemy też oczywiście w czasie przeszłym powiedzieć, na przykład chcę powiedzieć, ja mu dałam znać. To powiemy, ich habe ihm Bescheid gesagt. Komu im? Tutaj zaimek osobowy w, w celowniku w datyw. Tu też możemy poprzez zaimek dzierżawczy na przykład ja dam znać mojemu mężowi na przykład. Czyli ich sage meinem Mann Bescheid. Ich sage meinem Mann Bescheid. Albo też często mówią ten, mówimy ten zwrot w trybie rozkazującym, na przykład daj mi znać, czy przyjdziesz jutro do pracy. Czyli sag mir Bescheid. Sag mir Bescheid. Albo dajcie, dajcie mi znać. Sagt mir Bescheid. Tu już jest kwestia tak naprawdę yy, jakby trybu rozkazującego, bo to i ogólnie tu jest tutaj ten zwrot Bescheid sagen, który moim zdaniem jest dosyć prosty w użyciu. Możemy sobie poprzekształcać naprawdę na różne zdania, ale tutaj musimy jakby mieć taką świadomość gramatyczną. Więc moi drodzy, też chciałabym od razu serdecznie zaprosić do obejrzenia trzech pierwszych lekcji z kursu języka niemieckiego dla osób początkujących. Linki znajdziecie tutaj na dole w opisie. To jest kurs, w którym po prostu staram się wszystkie takie nasze, że tak powiem, cały ten nasz taki chaos w głowie po prostu staram się poukładać, bo bardzo często jest tak, że umiemy mnóstwo słów, potrafimy wiele słów powiedzieć, ale problem jest w tym, że nie wiemy, w jaki sposób zbudować poprawnie zdanie. Dlatego na pewno dzięki temu kursowi Wam się wiele w głowie poukłada. I też w tym kursie cały czas tutaj przedstawiam różne takie moje złote myśli, jak to moi uczniowie indywidualni, zwłaszcza pan Piotr, może teraz ogląda, śmieje się, o, kolejna złota myśl pani Asiu. Także tam mnóstwo przedstawiam takich naprawdę ważnych złotych myśli. Także tutaj linki do tych lekcji z kursu macie na dole w opisie. Pozdrawiam. Czyli Bescheid sagen, tak? Albo Bescheid geben. To już wydaje mi się, że to jest regionalne. Ja częściej słyszę i też ja używam tylko z użyciem sagen. Ale się rozgadałam. Do zobaczenia.